Witam. Dzień trzeci, dwudziestego piątego lipca. I to są te dzikie gęsi, które w Polsce chyba łat-, no w niektórych miejscach trudno je tak złapać, mm, nie w locie, tylko że sobie przy lądzie, na lądzie chodzą. No i co, jesteśmy cały czas w Mariehamn na kempingu, ale dzisiaj się już ruszamy, jest godzina w pół do ósmej rano gdzieś. Tak? Nie, w pół do dziewiątej, przepraszam, to w Polsce będzie w pół do ósmej. W pół do ósmej. I co? I ruszamy dzisiaj na północ i potem na wschód, na wyspy, na mniejsze wyspy tego archipelagu. Z tej głównej po prostu ruszamy się na wschód, później to na mapie może pokażę. I chcemy dopłynąć na takie malutkie wyspy, które są w, po wschodniej stronie Bałtyku, koło Helsinek Turku. No. To jest w ogóle Morze Bałtyckie. Wygląda jak jezioro w Niesulicach. No, jezioro Niesłysz. Namiocik, zaraz go składamy. I w tamtym kierunku na wschód. Znaczy nie na wschód, w tym momencie na północ i na wschód. No i trzeba to wszystko spakować. I zobaczymy, czy dzisiaj dotrzemy do celu. No nasz cel, później go na mapie pokażę, jest miejscowość Wyspa Bordo, czy Byrda. I to będzie końcowa. Znaczy chcemy dotrzeć na sam kraniuszek tego archipelagu wschodni. Później będziemy wracać i jeżeli zostanie czas, to jakieś inne jeszcze rzeczy bardziej szczegółowo się porobi. A czasu mamy dzisiaj, jeżeli dzisiaj to jest piąty, no to takie pełne siedem dni. Więc dużo, niedużo. W sam raz myślę. Pozdrawiam, dzień trzeci. Kurde, nagrywa. Cześć! Dzień trzeci podróży. Idziemy teraz na północ od Mariehamn. E, łapiemy autostopa na... Wpierw na północ, później na wschód, do miejscowości konkretnie Prasto. No jeżeli można powiedzieć o stolicy, o wyspie, na której znajduje się stolica Mariehamn, to chcemy z tej wyspy, powiedzmy, że to jest stały ląd, dostać się na poszczególne wyspy. E, od, Mar- od wyspy, na której jest Mariehamn stolica, jest na wschód trzy albo cztery wyspy. No chcemy dotrzeć na skrajną na wschodzie. Brodo czy Brado, jakoś tak. Ale generalnie teraz mamy do pokonania, nie wiem, krótki odcinek, może z pięćdziesięcio sześćdziesięciokilometrowy na tej wyspie, na północny wschód, drogą numer dwa cały czas. No i tam zobaczymy, co dalej. Generalnie dzisiaj, można powiedzieć, jesteśmy w jakimś sensie <laughs> bezdomni przysłowiowo, bo mamy dotrzeć na kamping, a jak na razie jeszcze tam nie dotarliśmy, jest godzina około dwunastej, więc spokojnie. Aha, no są jeszcze resztki tych białych nocy tutaj, więc godzina dwunasta jest jeszcze jasno. To znaczy, nie tak do końca jasno, ale szarzyzna, że wszystko widać.
Port, a jest dwudziestego piątego sierpień, sierpień, dwudziestego piątego lipca. I wczoraj załapaliśmy się na koncert. No Dagmara, zna, jak puścili taki hicior tej grupy, to poznała. Nazwy nie kojarzyła, a była to kapela Nazaret. Nie wchodziliśmy do środka, było wszystko widać z zewnątrz. Ceny jakie były, takie były. Ale zagrali te hiciory. Chyba z dwa, może trzy numery, których nie znałem, więc pewnie z tych najnowszych płyt. A Nazaret rozbija się po takich dziwnych miejscach. No zespół kiedyś legendarny, dzisiaj stracił dużo. Ale super było zobaczyć. No i tak, to jest ta droga, na której będziemy łapać stopa. Plecak, pewnie z dwadzieścia kilo, ale nie jest źle. Dagmara też ma ciężki, ona chyba z ponad dziesięć, albo z dziesięć jakoś tak. Ale trzeba dotrzeć. Się tam porusza. Dobra, to kończę z dnia trzeciego. Wczoraj nie było nic ciekawego do nagrywania, więc może dzisiaj będzie jakoś ciekawie, jak dotrzemy na tę wyspę. Może się wydostać. Dobra, pozdrawiam. No, trzeci dzień wyprawy w drodze dwudziestego piątego lipca. Ze stopem nie jest tak łatwo, jakby się wydawało. Przeszliśmy gdzieś trzy kilometry od centrum. I kiepsko ze stopem, ale to wynika słabe na drodze, nie ma pobocza. Tym jeszcze nie wyszliśmy zbyt na tyle daleko od stolicy, żeby było złapać na gęsty ruch i brak pobocza. O. I tak to wygląda. Nie są to duże odległości, bo to jest maksymalnie do celu pięćdziesiąt kilometrów max. No ale na piechotę z tymi plecakami tego nie przejdziemy. Więc musi być złapany ten stop. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, co się stanie. O, trzeci dzień wyprawy, stoimy teraz yy, na takiej, na drodze numer dwa, ale jest pusto jak na przystanku Alaska. Więc nagrywam szybko ten film. I teraz jesteśmy bardzo blisko miejscowości Presto, około dziesięć kilometrów. Jak się uda, to promem darmowym popłyniemy dzisiaj na wyspę Wardo. Tam jest camping. No i tak to się przedstawia. Takie trochę amerykański klimacik, który bardzo lubię. No i droga w kierunku wschodnim. Pusto jak cholera. Na początku był problem, że za gęsty ruch, no bo był, trzeba było ile tam Dagmara? siedem kilometrów.
Tak, ale chcę jechać do centrum handlowego. Bo jak minęliśmy to centrum handlowe, to się ruch nagle...
No ale z siedem kilometrów, no tak, tak, czyli te ronda, tam od stolicy Mariehamn są trzy ronda i je trzeba przejść. Jeżeli ktoś chce łapać stopa w tym kierunku co my, bo się nie zatrzymają. Jest, jest po prostu jeden za drugim samochód, więc trzeba zrozumieć kierowców, jest to zupełnie uzasadnione. O. No i dobra, jedziemy dalej, zobaczymy, czy się uda. Pozdrawiamy z dnia trzeciego, dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego, w drodze do Presto. Zdecydowaliśmy się na rowery. Nie będę podawał sumy, to nieważne. Świetna sprawa. Wyspy Alandzkie nadają się na rower. Tak, jesteśmy na wyspie Wardo. Dzień trzeci wyprawy.
No nie przekrocz prędkości. O kurna, ale mi się romno. Nie, nic, jedziemy. Dzień trzeci wyprawy, jedziemy na północną część wyspy Wardo. Teraz jedziemy groblą. Eee, na końcu tej drogi jest krótka przeprawa promowa na jakąś następną wyspę, ale już nie pamiętam jaką. Znaczy, no i tak sobie jedziemy. Świetne widoki, w związku z tym jest to filmowane. Generalnie Skandynawia jest piękna, zawsze ją będę polecał, tym bardziej, że nie jestem tu pierwszy raz, więc yy, wiem co mówię. Tak, pogoda dopisuje, przez kilka dni będzie jeszcze dopisywać, bo według daleko, dalekich prognoz ma być w poniedziałek dopiero deszcz, ale to się wszystko może zmienić. Generalnie jest tak jak jest, teraz jest super. Pedałujemy. Strefa. To jest strefa wolna, nie, ta strefa jest niewolna od pedałowania. No co, przecież pedałuję rowerem. Kurde, za... nie mogę się nauczyć, żeby machać wolniej tą kamerą, ale tak się to przedstawia. Czekaj, czy coś będzie widać. No i dobra, jak dojedziemy do celu, a już niebawem pokażę, co tam dalej. Odpoczynku, znaczy nie odpoczynku, tylko chwila na widoki. Super sprawa. No z tego twojego aparatu naprawdę mam świetne zdjęcia. Co to za czasy na... nadszedły, <laughs> że z aparatów telefonów komórkowych lepsze zdjęcia niż z tych starych aparatów cyfrowych. No jedziemy, dobra. Mogłem się powstrzymać, żeby jeszcze nie sfilmować drogi e, przez tą, znaczy e, nie sfilmować tej jazdy przez groble. Tutaj woda, to wszystko Bałtyk, a wygląda jak jezioro i ta roślinność też, no normalnie jak w rzekach jakichś albo w jeziorach. Woda jest, jeżeli się idzie tak ze sto dwieście metrów od brzegu, to woda jest cały czas po kolana. Ale to na plaży tam Wardo, gdzie mamy, nie, na wyspie Wardo, tam gdzie mamy kemping, tak to, to wygląda. No zaraz będzie niebawem koniec drogi. Dobra, z tyłu nic nie jedzie, więc...
No tutaj niby w krajach skandynawskich rowerzysta niczym Bóg na drodze, ale jak nie ma co ryzykować, trzeba trzymać się prawej strony i nie świrować, bo samochód to samochód, rower to rower. Dobra, to już chyba przeprawa promowa zaraz. Tak.
Nie ma żadnego samochodu.
Jesteśmy na końcu drogi wyspy Wardo od strony północnej. Tutaj prom przepływający, właśnie tam w oddali jest ta wyspa. A tutaj prom przepływa i zabiera
Zatrzymaj się w samochód.
ludzi. No a tu tylko jeden samochód. A to takim samym dzisiaj przepływam. To jest taki standard jakiś.
Przepraszam.
I taka okolica. No to długa droga długa nie była. A zaraz sobie pójdziemy na te skały tam. No, to, tam gdzie ludzie.
Tam są ludzie. Hmm?
Co, co?
Mhm.
Wody?
Mhm.
To łyka tylko. Dzięki. No. I tyle. Z końca drogi. Dzisiaj jest dwudziesty piąty, tak? Aha, i takie rowery można pożyczyć. No cześć, robię filmik z trzeciego dnia wyprawy. No tak jak już mówiłem, jesteśmy w północnej części wyspy Wardo. Wardo to oni mówią tutaj po... Właśnie nie wiadomo po szwedzku, czy wyspy są te wszystkie alandzkie, fińskie, finlandzkie. Ale tu dziewięćdziesiąt pięć procent Szwedów i język obowiązuje szwedzki. No dobra. No i tu jest koniec już, tak jak wcześniej pokazywałem, drogi, potem jest prom. Przepłynięcie na jeszcze bardziej, na jeszcze większą północ względem tego miejsca, co teraz jesteśmy. No i co? Super sprawa, żeby rowery tu wynająć, bo jeżeli się ma kamping i potem jeżeli miałoby się na piechotę gdzieś tu chodzić, to nie ma sensu, nawet bez plecaków. Za duża strata czasu i no i tym asfaltem takie tam chodzenie, nie? Yy, mało sensowne, tak jak powiedziałem. Yy, piękna okolica, jeżeli chodzi o bliskość, no że jest woda i te skałki tutaj bardzo płaskie, super sprawa, jeżeli ktoś by chciał na dziko, tutaj mógłby spać na krzywy ryj, nawet ognisko rozpalić. Ale niestety, jeżeli chodzi o kąpiel, nie jest to przyjemne, bo jest full glonów i rośliny takie wystające. Dla mnie jest to wyjątkowo nieprzyjemne. Jeżeli ktoś takich jakby dylematów nie ma, to jak najbardziej. No jest zaglonione okolica właśnie. To jest ta grobla, którą jechaliśmy.
Ona się ciągnie w kierunku południowym. Taki brzeg, no właśnie, to jest to. Zaglonione to, woda ciepła, no ciepła, wiadomo. Jest taka pogoda, taka pora roku. No gdybym nie wiedział, że to morze, to wiadomo, że jeziora, ale nie mogłem uwierzyć, że ten archipelag składa się z ponad sześciu tysięcy wysp. I faktycznie, no bo traktują tutaj wyspy wszystko, na przykład takie coś wystające z wody. Okej, z tym się mogłem jakby jeszcze tam, yy, no jakby to było dla mnie do przyjęcia, ale że sześćset ponad pięćdziesiąt wysp jest zamieszkałych, to już było ciężko mi w to wierzyć, ale jednak tak jest. To znaczy, co znaczy zamieszkałe? Jeżeli jest takie coś, to jest malutkie i tam jest domek, to to już jest zamieszkałe. No oczywiście nikt tam nie żyje pewnie przez cały rok, chociaż. Eee, no to jest takie, to są te Wyspy Alandzkie traktowane przez Szwedów jak taki wypad wakacyjny. No i faktycznie jest pięknie wszystko, ale no zimą to to chyba nie jest zbyt przyjemnie. I taka okolica. Dobra, spadam do roweru i z Dagmarą wracamy na południe. Może jeszcze uda się na, dojechać dzisiaj do przeprawy promowej, z której jutro będziemy korzystać, żeby dopłynąć na następne wyspy archipelago, czyli w kierunku wschodnim i później na północ jeszcze. A jeszcze jeżeli z tego miejsca mielibyśmy dojechać do tej przeprawy promowej, co jutro mamy nią płynąć, z której mamy płynąć, to ile by to było? No z osiemnaście kilometrów. Dobra, próbujemy. Pozdrawiam z dnia trzeciego.